Początku przedstawię tą ideę, bo idea jest też taka pod spodem, żeby uczyć modlitwy pewnej prostoty. Wiecie, że psalmy powstały niektóre trzy tysiące lat temu, niektóre dwa i pół tysiąca lat temu, czyli pięćset lat przed Chrystusem, niektóre psalmy prawie tysiąc lat temu. Jest to poezja hebrajska, to są utwory muzyczne, które były wykonywane przy akompaniamencie instrumentów, harfy, prawda, różnej lutni, różnych instrumentów. Jednak to utwory o charakterze religijnym i trochę może być trudno modlić się tymi psalmami, ponieważ język jest archaiczny niektórych tekstów i niektóre obrazy, metafory nie są nasze. Więc w tym kontekście to jest coś niesamowitego, zaraz wam pokażę, na czym polega ich y, tak zwana świeżość i aktualność tych psalmów. Ale idea jest taka, żeby nie prosto się modlić. Czyli pierwsze takie określenie, ten psalm, który pierwszy otrzymujemy, modlimy się po prostu jednym tekstem, jednym psalmem przez cały tydzień. Nie ma co pospieszać, nie ma co dawać coraz więcej psalmów, tylko jeden psalm rozważamy przez cały tydzień. W niedzielę bierzemy kolejny, już sami. I w ten sposób, zobaczcie, macie treść modlitwy na trzy lata. Jeśli weźmiecie jeden psalm, prawda, sto pięćdziesiąt psalmów, razy, prawda, tutaj mamy ten cały tydzień, razy siedem, to mamy modlitwę na trzy lata. Druga taka idea, właśnie w niedzielę zbieramy, że codziennie modlimy się, nawet nie musimy całego psalmu odmówić. Czasem się spieszymy, czasem jesteśmy w drodze, są takie psalmy bardzo długie, jak sto dziewiętnasty, jak go się czyta, to prawie dwadzieścia minut się czasu poświęcamy, żeby go przeczytać, ale pamiętam, taka jedna pani, menadżerka dużej firmy, jest w naszej wspólnocie, natrafiła na ten sto dziewiętnasty w końcu psalm i ona mi bardzo zaimponowała, bo ja właściwie chcę ludziom pomóc. Mówię, jeśli nie dasz rady całego, przeczytaj, przeczytaj fragment, nawet jeden werset, pomódl się Ojcze nasz za wszystkich i to wystarczy. Nie? A ona mówi do mnie tak, Piotrze, znaczy Piotrze, ja codziennie wstawałem pół godziny wcześniej, jeszcze zanim szłam do pracy i modliłam się tym psalmem, więc naprawdę można. I w tym kontekście chodzi o to też, żeby niektórzy ludzie no, mogą od siebie więcej wymagać. I później mówimy o takim świadectwie, by ten kapitał duchowy nim się dzielić, przekazywać. Tutaj bardziej chodzi o to, żeby dawać świadectwo, dzielić się tym doświadczeniem. I był taki czas, kiedy ludzie zaczęli pisać do mnie świadectwa, co ta modlitwa czyni. I wtedy odkryłem, że oprócz ilości osób, nie, co jest ważne, to jest ważne, co się w sercu człowieka dzieje modlącego, czyli tak zwany kapitał jakościowy. I później dla tych, którzy się boją czy coś, zawsze w każdym czasie można zrezygnować. Jakby nie ma momentu, możesz po tygodniu, po miesiącu, gdyby była trudność, zobaczysz, że nie dla ciebie, ale nie zrażaj się, bo rzeczy duchowe, wszystko, co jest wartościowe, wymaga trudu i czasu, nie? Ale tutaj oczywiście jest taka, taka opcja, taka możliwość, żeby można spokojnie też z tego spróbować.
Zobaczcie, więc idea jest taka, że tym psalmem się modlimy przez cały tydzień, idziemy taką drogą. Ciekawe, że jak się modlimy jednym psalmem przez cały tydzień, to światło Słowa Bożego jakby zderza się z naszym życiem, daje nam pewnego rodzaju inspirację, interpretację naszego życia. I niektórzy ludzie w tych świadectwach mówią, pisali tak: wow, to niesamowite, jak słowa psalmu każdego dnia wyjaśniają inaczej aspekt mojego życia. I to był taki niesamowity zachwyt ludzi nad tym. No i tak idziemy taką drogą właściwie do sto pięćdziesiątego psalmu i później zaczynamy jakby od nowa, nie? I zobaczcie tutaj w kontekście tego dzieła, więc mamy ten jakościowy, ilościowy aspekt, to jest bardzo ważne, ale mamy ten jakościowy. I ten jakościowy jest ważniejszy. Co Duch Święty czyni w sercu człowieka modlącego się. I to, co jest ważne, co psalmy mogą nas nauczyć w życiu duchowym, to to, żeby więcej do Pana Boga, uwaga, więcej starać się słuchać, niż do Niego nawet mówić. Psalmy w ogóle to jest modlitwa sercem. One mają nam pomóc, żebyśmy uczyli się w życiu duchowym nie tylko ekspresję dawać, wyrażać nasze potrzeby, a nawet jeśli to robimy, to zacząć w końcu słuchać Pana Boga, co On do nas mówi. I w tym kontekście powstaje pewien dialog wewnętrzny, jakościowe nasze spotkanie z Panem Bogiem, nie? I tu jeszcze zobaczcie, w kontekście tego kapitału ilościowego jest taka psalmomapa, jak wejdziecie na moją stronę, to możecie zobaczyć, z ilu miejsc na świecie jest ta modlitwa prowadzona. Naprawdę z wielu miejsc na całym świecie. Mamy ponad trzydzieści jeden już państw. Tutaj macie kraje Europy. Zobaczcie, z ilu miejsc ludzie się modlą. E, tutaj Polska tutaj jest też. Nie wiem, czy właśnie Dębica jest. Mam nadzieję, że jest. Czy ktoś jest we wspólnocie jeden w jeden, to się tak nazywa. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. No, pięć. No to Dębica musi być zaznaczona. A tutaj zobaczcie z Polski właśnie, nie? To są oczywiście niektórzy ludzie, którzy zaznaczyli sami albo chcieli, żeby ich miejscowość zaznaczyć, w których miejscowości ludzie się modlą tymi psalmami za wszystkich, czyli z tych miejsc w Polsce i więcej, prawda, płynie ta modlitwa jednym psalmem przez cały tydzień. To chodzi też cały czas ta idea, przypominam, żeby swojego życia duchowego nie zagracać, czyli jeśli już mam dużo modlitw, to muszę zobaczyć i ocenić to, co na ostatnim naszym spotkaniu mówiliśmy, to która modlitwa tak naprawdę pomaga mi rozwijać dialog z Panem Bogiem, która modlitwa prowadzi mnie do mi- miłości, która modlitwa mnie prowadzi do nawrócenia. I to utrzymam, a inne być może trzeba zostawić i być może ta modlitwa psalmami może być taką ciekawą, nową propozycją dla ciebie, żeby ją codziennie zacząć wprowadzać w swoje życie. I tutaj zobaczcie jeszcze odnośnie takich różnych, powiedzmy, tych natchnień, to w pewnym momencie było natchnienie, żeby w różnych językach wytłumaczyć te zasady. No i to też, gdyby ktoś chciał, to można wejść na te strony, zobaczyć. Takie było natchnienie, Duch Święty w tą stronę tak bardzo nie powiał, ale były osoby, które chciały w tych językach, żeby było te tłumaczenie.
I później Pan Bóg pokazał mi taką ważną rzecz, że mówi tak: Piotr, przez psalmy, przez modlitwę chodzi o formację rozwoju życia duchowego. Czyli poprosiłem różnych biblistów, to takich, których miałem kontakt z nimi w Polsce, ale zobaczcie, są przeróżni, tutaj nasz brat Paszko jest, doktor habilitowana Joanna Nowińska, tu jest gdański biblista Mariusz Rosik, żeby oni tłumaczyli te psalmy, bo spotykamy się z trudnościami, kiedy otwieramy Słowo Boże, Pismo Święte, zwłaszcza Stary Testament. Księga Psalmów należy do Starego Testamentu i mogą być pewne trudności. I prosiłem, żeby takie pięć minut dać komentarza, takiego egzystencjalnego, jak się modlić. No i rzeczywiście tu różni, nawet znany Węgrzyniak, tutaj nasz, tu, często tutaj komentuje Słowo Boże, ale macie tutaj na przykład księdza doktora Piotra Przyborka. To jest aktualny ksiądz biskup gdański pomocniczy i on jest tak zwanym naszym asystentem tej wspólnoty. Chcę powiedzieć, że ta wspólnota jest w Kościele, ma sztandar, jest odpowiedzialny asystent kościelny, czyli biskup. Na końcu wam puszczę kilka jego słów. Ale to jest dla nas ważne, że to nie jest jakiś taki charyzmat poza Kościołem, tylko to jest charyzmat w Kościele, gdzie właśnie są, nawet biskup, powiedzmy, daje na to błogosławieństwo. Tutaj jest ciekawy taki